No witam do tej strony Tomasz i zapraszam Was teraz do restauracji mojego kumpla. Dzisiaj dzień otwarcia. Super to wygląda, jest super jedzenie, raw vegan. Zapraszam do środka. Ok, tak to wygląda w środku. Tam jest kuchnia, do której sobie zaraz wejdziemy.
In South America, you know, like especially in Peru. I like everywhere, you know.
Ok.
I, I always, I always was in like South America, you know, like Costa Rica, Peru, like because a friend of mine is from Peru, you know, from Cusco, and like yes, and uh, like was like yeah, just you know, his parents they own a hotel over there in the Cusco.
Tam na końcu jest e, ubikacja. Tam już nie będziemy wchodzić. A jak widzicie, tu jest kasa. Jednorazowe kubki.
The value.
Tutaj są warzywa, które są trzymane w takim piecu, piecu w takiej lodówce. Tu są jakieś przyprawy. Vitamix. To jest, to jest super sprawa. To jest e, jonizowana woda. Bardzo zdrowa i czysta.
Yeah, like focus on the other stuff.
I tu mamy już samą kuchnię. Lodówki. Wszystkie produkty, które tutaj są, nic nie jest kupowane. Wszystko jest robione e, przez Tomka. Wszystko jest ręczne. Zobaczcie tutaj. I tam na zapleczu jest masa produktów, których po prostu są przygotowywane przez Tomka każdego dnia świeże. Ale teraz nie będziemy ludziom tam przeszkadzać. Więc tak to wygląda. Skromne, malutkie. Naprawdę, naprawdę super jedzenie jest, naprawdę bardzo dobre. Tutaj te obrazy są białe jeszcze. A tutaj przyjedzie profesjonalny artysta, który wymaluje tutaj jakieś produkty e, żywnościowe.
Jeszcze raz wrzuta. A więc tak to wygląda. Więc widzieliście filmik, jaki był wcześniej, jak to jeszcze było roboty. Teraz jak wygląda to, e, jak już jest gotowe. A na koniec wam jeszcze pokażę zdjęcia e, z tego, cośmy dzisiaj jedli. Naprawdę to było super. Ok, trzymajcie się, hej.